Przerażające oddziaływania na odległość. Część pierwsza. Gra w kości. Maciej Bennewicz. Czyta autor. Fragment rozdziału pod tytułem Pełnia. Zapukał do starych, odrapanych drzwi. Dzwonek zwisał na pojedynczym kabelku jak strączek fasoli. Bezczynny, pomazany starą, zasuszoną farbą, niemy. Rozejrzał się. Ogród porastały dzikie chaszcze i tylko niewielka grządka pod oknem była uprawiana. Zapukał raz jeszcze. Przez lufcik okienny wyskoczył młody kot, już nie kociak, ale jeszcze sporo mu brakowało do dorosłości. Widocznie tylko on w całym budynku usłyszał pukanie do drzwi. Usiadł na parapecie, podwinął ogon i z ciekawością zaczął się przypatrywać przybyszowi. Po chwili zatańczył koci taniec, który zawsze kończy się u kotów tak samo, przyjęciem dokładnie takiej samej pozycji jak poprzednia. Ponowił pukanie i dopiero wtedy rygiel zamka zgrzytnął i w drzwiach stanęła stara kobieta z upiętym w dziwny, rozwichrzony kok włosami. W ręku trzymała okulary i pędzel. Na sobie zaś miała obszerny fartuch umazany farbą, a w niektórych miejscach wręcz sztywny od zaschniętej, wielowiekowej skorupy. Widocznie wiele warstw farby przyklejało się do niego, nie wiedzieć od jak dawna, z pewnością też nie był nigdy prany. Ze świadkami Jehowy nie rozmawiam, niczego nie kupuję, żadnej petycji nie podpiszę, trawy w ogrodzie nie skoszę, do widzenia, oznajmiła starsza pani i zamierzała zamknąć drzwi. Ale, odezwał się zbity z tropu, żadnego ale. Ubezpieczeń też nie potrzebuję, domu nie sprzedam. Felek, zwróciła się do kota, wracaj do domu, przecież wiesz, że nie możesz wychodzić. Masz zwichnięty ogon, chcesz mieć połowę ogona? No chyba nie, więc zapraszam. Rudy kot posłusznie zeskoczył z parapetu, podszedł do progu, otarł się o nogi starszej pani i nie zniknął w środku, tylko stanął tuż za nią. W dalszym ciągu przyglądając się bacznie przybyszowi. Ale to ja, babciu, wydukał w ostatniej chwili, zanim drzwi zatrzasnęły mu się przed nosem. Jaki ja? Zdziwiła się. No ja, babci wnuczek, odezwał się z nadzieją w głosie. Nie mam wnuczka, powiedziała kategorycznie. Widziałam w telewizji, jak tacy wyłudzają pieniądze od naiwnych staruchów, udając wnuczków. Nie mam dzieci, nie mam wnuczków, do widzenia. Babciu, to ja, Czarek, nie poznaje babcia?
Czarek? Mój wnuczek nigdy by tak o sobie nie powiedział, oszuście jeden, gdyż nienawidzi swojego imienia i słusznie. To jego ojciec, skończony kretyn, wymyślił, że jego potomek będzie nosił imię Cezara, pozer jeden. O kurde! Babcia dotknęła ręką z okularami swojego czoła. Wygadałam się, że mam wnuczka, ale dałam się podpuścić. I ponownie zamierzała zamknąć drzwi, tym razem bardziej energicznie. To naprawdę ja. Matka Łucja, ojciec Lucjan i wcale nie jest kretynem, niemal wykrzyczał Wasabi. Lucjan? To jest od Lucyfera, ucieszyła się babcia. Od razu cię poznałam, Wasabi, synu Lucyfera. Zaśmiała się radośnie, jakby opowiedziała najzabawniejszy dowcip świata. Tak tylko się droczę. Wejdź, wnusiu. Skąd wiesz, że mówią na mnie Wasabi? No cóż, przecież jesteś moim wnukiem. Znam twoje tajemnice. Twój ojciec... Proszę cię, babciu, przerwał jej. Nie najeżdżaj na mojego ojca, bo sobie pójdę. Już zaczynam żałować, że cię odwiedziłem. Usiedli na fotelach w starym, obszernym, niemal pustym salonie naprzeciwko sztalug, na których powstawał niepokojący, abstrakcyjny obraz. Zmierzchało. Babcia przyniosła herbatę, wcisnęła wnukowi do ręki kubek i przycupnęła na poręczy fotela. Czego chcesz? Zagaiła rozmowę. Babciu, czy mogłabyś... Wasabi miał zamiar zaapelować o milszy, nieco bardziej rodzinny nastrój rozmowy. Tylko mi tu nie babciuj. Zjawiasz się po kilku latach, jak gdyby nigdy nic, i zamierzasz kontynuować rodzinne relacje, prowadzić miłą pogawędkę? Mów czego chcesz i się wynoś. Nic cię nie obchodziłam przez te lata, więc teraz nie udawaj zatroskanego wnusia. Pies z kulawą nogą się mną nie interesuje w tej popapranej rodzinie. Dlatego nie łudź się, że teraz babunia zapała nagłym entuzjazmem. Mów czego chcesz i jazda. Od razu uprzedzam. Dom i ogród przepisałam na fundację, ani grosza nie dostaniecie, a gotówki nie mam. I w taki oto sposób Wasabi został u babci na dłużej.